Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem Dragon.
Jak podobają ci się moje nowe szaty?
Jakie szaty? Przecież nie masz nic na sobie.
Ty, parszywy wieśniaku, co ty możesz wiedzieć o wielkomiejskich zwyczajach?
Już ty jesteś goły.
Spadaj.
Dobra, wczytajmy to i sprawdźmy, co się stanie, jak powiemy mu to drugie.
Jak podobają ci się moje nowe szaty?
Wyglądają wyśmienicie.
Wiedziałem, że ktoś w końcu pozna się na moim guście. Proszę, to dla ciebie.
O, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostaw suba, łapkę w górę oraz komentarz. I widzimy się w kolejnych filmach.